O, nie, ty musisz być tak ostry, żeby tobą można było obrzezać komara. Czekajcie. A, to już leci nagranie. Dzień dobry Państwu, to jest kanał Prawem Na Lewo. Zapraszam, odcinek miał być merytoryczny, a ja się tutaj zajmuję ostrzeniem narzędzia do samoobrony. Oczywiście, jak najbardziej. Z bardzo wiekową tradycją. Mój dziadek był kowalem, więc do takich narzędzi mam dostęp. Ja Państwa przepraszam, ale lepiej będzie wyglądało, jeżeli jednak założę marynarkę. Tak dzisiaj troszeczkę bardziej roboczo, więc przepraszam za brak koszuli, chociaż niektórzy twierdzą, że ja do nagrań to koszulę zmieniam do każdego nagrania, odwracając ją na drugą stronę, ale to już pomijając. Tak, to narzędzie, które Państwo akurat widzieliście przed chwilą, to wytwór mojego świętej pamięci dziadka, który, tak jak wspomniałem, był kowalem. Raczej jestem przeciwnikiem siekiery, no mając coś takiego. Ale my dzisiaj mamy wrócić do tematu, tak jak wspomniałem, merytorycznego. A merytorycznie rozpoczęliśmy temat wejścia windykatora na teren naszej posesji. Ja oczywiście humorystycznie mogę do tego podejść, do pewnych rozmów pod poprzednim filmem, gdzie jak knur mógł uciec dwom szczupakom. Ano rozwiązanie jest bardzo proste. No jak rybę wyjmie się z wody, to traci cały swój wigor, prawda? Natomiast, przechodząc już troszeczkę bardziej poważnie do kwestii dzisiejszego odcinka, mamy sytuację tego typu, gdzie w całym naszym systemie prawnym kwestia obrony koniecznej, czyli tak zwanego wyłączenia odpowiedzialności karnej, jest to rozdział 3 w kodeksie karnym, czyli artykuły 25 i następne, będziemy je za chwileczkę omawiać. Na tym etapie chciałbym jednak polecić Państwu jeden film. Nie chcę celowo wymieniać jego tytułu, zapraszam do opisu, tam pojawi się link do tego filmu. Jest to bardzo ciekawe nawiązanie, a przede wszystkim bardzo ciekawe omówienie językiem w miarę zrozumiałym i czasami nawet dosyć dowcipnym, jeżeli rozmawiamy o kwestii obrony koniecznej i jej przekroczenia. Natomiast to, co mnie najbardziej, chciałbym powiedzieć, uderzyło, nie, niestety to był temat, który od początku studiów był mi znany.
Żyjemy w takim kraju, gdzie jeżeli ktoś nam w środku nocy wejdzie do domu, to należy 3 razy się zastanowić, czy użyć tego narzędzia, które pokazywałem wcześniej, czy też złodzieja nie zaprosić do sypialni, weź skorzystaj z mojej żony, bo jeżeli będę do ciebie niemiły, to jeszcze pójdę siedzieć. No taki mamy system prawny. Jeżeli w większości spraw sytuacja jest taka, że praktycznie nie rozpatruje się kwestii granic obrony koniecznej i przekroczenia, tylko jestem zwierzyną łowną w własnym domu, to wybaczcie Państwo, ale pierwszy minister sprawiedliwości, który chce z tym walczyć, będzie miał mój głos. Nieważne, co robi poza tym, ale mój dom to jest moja twierdza. Po to, abym mógł spokojnie podejść do życia, że jeżeli w obronie swojej własnej rodziny będę musiał użyć czegoś takiego, to nie będę miał 10 lat odsiadki, tak jak chłopak, który jeżeli się mu włamano, znaczy jeżeli nie, włamano się do jego domu przy pomocy pałek teleskopowych, innych narzędzi i tak zrobił to, co należało, co powinien zrobić każdy obywatel, broniąc własnej rodziny. I co? Chłopak dostał 10 lat odsiadki. Za co? Za to, że jakiś debil, przepraszam bardzo, nie mamy aż takiej wolności słowa, więc nie mogę o pierwszej prezes Sądu Najwyższego byłej, która wolała stać ze świeczką przed sądem, zamiast zająć się tym, aby nam żyło się lepiej. No nie mogę powiedzieć w ten sposób, nawet gdyby to była diagnoza medyczna. Więc absolutnie cofam to, nie chciałem tej pani obrazić. A co sobie ktoś pomyśli, to jest jego prywatna sprawa. Dobrze, ale wróćmy zatem do tematu. Czyli artykuł 25 Kodeksu Karnego, paragraf 1. Nie popełnia przestępstwa, kto w obronie koniecznej odpiera bezpośredni, bezprawny zamach na jakiekolwiek dobro chronione prawem. Czyli generalnie zasada jest taka. Mamy prawo do obrony. A to, że jest ono wypaczone przez polski system <laughs> wymiaru sprawiedliwości i sądy, a ja myślę mimo wszystko, że 3/4 sędziów to są ludzie, którzy jednak nie stali ze świeczkami przed sądami i dobro nas leży im na sercu, tylko należy pozbyć się tych czarnych owiec. Pozbyć się oczywiście, rozmawiamy o kwestii stricte zgodnie z przepisami, żeby ktoś nie wyciągnął błędnych wniosków. Tak więc mamy prawo i to jest najbardziej prawo naturalne. Od czasów jaskiniowców, gdzie ta obrona wyglądała różnie, bo przecież jeżeli ktoś myśli, że jestem dżentelmenem, bo przepuszczam panie w drzwiach, no tak, robię to, ale to się wywodzi od czasów jaskiniowych. Przecież wypuszczało się kobietę na wabia, czy tam w tej jaskini coś nie siedzi. Ale pewne zwyczaje zostają. Niemniej w zakresie obrony koniecznej to prawo istniało od zawsze i daj Bóg, aby istniało nadal.
I paragraf 2 artykułu 25. W razie przekroczenia granic obrony koniecznej, w szczególności gdy sprawca zastosował sposób obrony niewspółmierny do niebezpieczeństwa zamachu, czyli ktoś wszedł z miotłą, a myśmy go zastrzelili na przykład, sąd może zastosować nadzwyczajne złagodzenie kary, a nawet odstąpić od jej wymierzenia. Chociaż jeżeli by to było wieczorem, to ja sobie dam głowę uciąć, że widziałbym jednak, że on przyszedł ze sztucerem. Ale to już jest sprawa na marginesie. I paragraf 2a, który został niedawno dodany do kodeksu karnego, nie podlega karze, kto przekracza granice obrony koniecznej, odpierając zamach polegający na wdarciu się do mieszkania, lokalu, domu, albo na przylegający do nich ogrodzony teren lub odpierając zamach poprzedzony wdarciem się do tych miejsc, chyba że przekroczenie granic obrony koniecznej było rażące. Ustawodawca w tym zakresie już wytyczył pewną drogę naszym sądom. Jest może minimalnie lepiej niż było. Ale nadal słyszymy o tym, że powinniśmy się bać bronić w własnym domu. Jakżeż często słyszymy znieczulica społeczna, bo ktoś komuś nie pomógł. Ale z drugiej strony, przepraszam, pomóc, a potem przez 10 lat szlajać się po sądach, bo prokurator ma w dupie podstawowe prawa obywatelskie, a generalnie największym jego ideałem jest doprowadzenie do skazania tego. A to, że skazuje się tak naprawdę ofiarę przestępstwa, no to chuj z tym, bo to już inaczej chyba powiedzieć nie można. Tylko przecież tak nie można. I generalnie o samą obronę konieczną na tym etapie można by było zamknąć. Każdy może sobie doczytać, znaleźć sporo filmów na YouTubie. Pomijając oczywiście ten efekt rozmycia czy tego języka prawniczego. Ale może dokończmy ten artykuł. Paragraf 3, artykuł 25. Nie podlega karze, kto przekracza granice obrony koniecznej pod wpływem strachu lub wzburzenia usprawiedliwionych okolicznościami zamachu. Czyli generalnie, no sytuacja, środek nocy, jesteśmy wybudzeni ze snu. Trudno sobie wyobrazić, że będziemy się zastanawiać, z czym przyszedł do nas włamywacz, być może morderca, może ktokolwiek inny. Tylko czas może, aby ci, którzy orzekają w tym momencie o tego typu sprawach, wreszcie zaczęli kodeks karny traktować nie jako książeczkę teoretyczną, bo byleby zrobić pierdoloną karierę, tylko po to, aby na pewnym etapie zaczęli patrzeć na życie społeczne, a nie żyć w oderwaniu od rzeczywistości. Bo żyjąc w oderwaniu od rzeczywistości, wierzcie mnie Państwo, nikt mnie z gromniczką przed żadnym sądem nie zobaczy. I na tym zamknąłbym ten artykuł 25.
Ale poszedłbym krok dalej. Jeden krok dalej i zarazem jeden artykuł dalej. Czyli artykuł 26 w kodeksie karnym. I może najprościej powiedzieć działanie w stanie wyższej konieczności. Czyli nie popełnia przestępstwa, kto działa w celu uchylenia bezpośredniego niebezpieczeństwa grożącemu jakiemukolwiek dobru chronionemu prawem, jeżeli niebezpieczeństwa nie można było uniknąć inaczej, a dobro poświęcone przedstawia wartość niższą od dobra ratowanego. Czyli można sobie wyobrazić sytuację, że w czasie napadu na kwiaciarnię używam doniczki, która stała obok i tłukę ją na głowie złodzieja. Sytuacja jest bardzo klarowna. Nie jest to w tym momencie obrona konieczna bezpośrednio mnie, a tej biednej sprzedawczyni. I powinienem postąpić jak człowiek. Niestety w tym kraju znowu się muszę kurwa dwa razy zastanowić. Bo znowu będę ciągany po sądach. Idąc paragraf następny, nie popełnia przestępstwa także ten, kto ratując dobro chronione prawem w warunkach określonych w poprzednim paragrafie, poświęca dobro, które nie przedstawia wartości oczywiście wyższej od dobra ratowanego. Czyli jeżeli ktoś kradnie Lamborghini, no to mam prawo praktycznie ukraść każdy samochód, bo te dobra są porównywalne. Można by to w tym zakresie powiedzieć. I paragraf trzeci, abyśmy sobie znowu przelecieli przez cały przepis. W razie przekroczenia granic stanu wyższej konieczności sąd może zastosować nadzwyczajne złagodzenie kary, a nawet odstąpić od jej wymierzenia. Paragraf czwarty przepisu paragrafu drugiego, czyli odnośnie ważenia dobra. Nie stosuje się, jeżeli sprawca poświęca dobro, które ma szczególny obowiązek chronić, nawet z narażeniem się na niebezpieczeństwo osobiste. Czyli sytuacja, w której mam bardzo cenny przedmiot i jestem zobowiązany do jego ochrony i użyję go do ratowania czegoś, co jest mniej warte. Czyli połamanie na przykład historycznej włóczni w muzeum, której wartość jest bezcenna, bo zauważyliśmy złodzieja, który wykręca nową żarówkę LEDową. O, to by może był taki chyba najbardziej właściwy przykład. Stąd winniśmy się bardzo poważnie zastanowić, jak nasze działania będą wyglądać. Tylko kurczę, nie no, ja zaczynam pieprzyć. Jak zastanowić się w sytuacji bardzo dynamicznej, bo to nie jest tak, że wchodzi złodziej, uwaga, proszę przeanalizować kodeks karny, co teraz będziemy robić. Przecież tego czasu nie mamy.
I mało tego, ten głupek, przepraszam bardzo, nie wróć, znowu niestety, tak jak powiedziałem, ta nasza wolność słowa. Pan prokurator znowu będzie dzielił włos na czworo, mając 10 lat czasu na to, żeby nam dokopać, tak? Nie no, Polska to jest jednak piękny kraj. Oczywiście możemy następnym razem przejść do kwestii eksperymentów badawczych, innych elementów związanych z wyłączeniem popełnienia przestępstwa. Nie zalecam linii obrony na zasadzie artykułu 150, czyli likwidacja windykatora z litości pod wpływem współczucia dla niego i na jego prośbę, bo boję się, że sąd jednak tej argumentacji nie zrozumie. Mało tego, tak jak za każdym razem na tym kanale, zachęcam do tego, abyśmy trzymali się przepisów prawa i w granicach tego prawa żyli, działali, a oczywiście w ramach poczucia humoru, tak jak wspomniałem wcześniej, serdecznie uśmieję się, czytając historię wolno biegającego knura, który uciekł dwóm szczupakom. Nie ukrywam, że to była sytuacja, która praktycznie od piątku aż do dzisiejszego nagrania i pewnie jeszcze długo będzie, oczywiście z widłami w tle, bo to jest element z poprzedniego odcinka i przede wszystkim z postów pod nim. Tak więc to jeszcze będzie mi długo służyło, ale to już temat znowu na kolejny piątkowy odcinek, co będzie następnym razem. Mam to gdzieś z tyłu głowy. I tradycyjnie dziękuję Państwu za dzisiaj, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w piątek.